Dobry wieczór. Jest nam ekstremalnie miło, że tutaj jesteście. Zgadzacie się, że dobrze jest gromadzić się wspólnie w celu współtworzenia? Wiecie, czego chcecie? Czerpiecie radość z waszego rozwoju? Nawet gdy jest bolesny? Cóż, często na początku jest. Rozwój często z początku jest niekomfortowy, ponieważ gdy wykluje się w was nowe pragnienie lub gdy skoncentrujecie się na pragnieniu, które było przygotowane dla was już jakiś czas, ale podchodzicie do niego ze swojej obecnej perspektywy, że nadal nie wygląda nawet podobnie do tego, co chcecie. Wtedy pojawia się w was wibracyjny dysonans, który odzwierciedlany jest dla was przez wasz emocjonalny system naprowadzania. Więc im gorzej się czujesz, tym lepiej wszystko się układa. Zabawne, prawda? Im więcej o coś prosicie, tym więcej rozpędu to nabrało w sensie wibracyjnym w waszej wibracyjnej rzeczywistości. Rzecz tylko w tym, że w danym momencie, w chwili negatywnych emocji, skupieni jesteście w przeciwieństwie tego, kim naprawdę jesteście i czego naprawdę pragniecie. I nie ma innych słów, które Esther tłumaczyłaby z przekazywanych przez nas wibracji częściej niż te, ponieważ to jest najważniejsza rzecz, którą warto wiedzieć, zapamiętać i przestać mieć do siebie pretensje. A jednak jest to właśnie rzecz, na której większość z was najczęściej się potyka. Ponieważ jesteście istotami ludzkimi, cudownymi stworzeniami, potężnymi twórcami w ludzkiej postaci, którzy stworzyli tak wiele rzeczy wokół siebie, które się zamanifestowały, które możecie zobaczyć, usłyszeć, powąchać, posmakować i dotknąć. I zgodziliście się, jest pomiędzy wami pewne ogólne, błędne założenie konsensusu, które mówi, że to jest rzeczywistość. A my mówimy oczywiście, że to rzeczywistość, ale tylko jej część. To tylko część rzeczywistości, a co najważniejsze, że to część rzeczywistości, która jest już czasem przeszłym w kontekście waszego tworzenia. To, co się zamanifestowało, to tak naprawdę już stare wieści. Ponieważ gdy jest coś przejawione, to rozegrało się już na wszystkich poziomach wibracyjnej dwuznaczności. Stało się manifestacją, której i wy, i inni możecie doświadczać swoimi zmysłami.
Myślicie więc, że to takie rzeczywiste, ale nie jest tak rzeczywiste, czy tak ważne, jak ta wibracyjna rzeczywistość, która nadal jest w procesie stawania się. I to jest coś, o czym najtrudniej jest wam pamiętać i czerpać z tego ukojenie, ponieważ czujecie, że manifestacje są takie ważne, podczas gdy tak naprawdę są jedynie odskocznią, z której wybijacie się do czegoś innego. Kiedy jednak pozwolicie im być tak ważnymi, że zajmują wiele waszej uwagi i czasu, to tym, co zdominuje wasze wibracje, będzie to, co jest teraz. Ile mam teraz pieniędzy? Jaka jest moja wartość? Ile mam długu? Ilu mam kochanków? Ilu kochanków nie mam? Czy moja ukochana osoba już nigdy się nie pojawi? Jaka jest moja obecna rzeczywistość? Czy mnie zadowala? Co myślą inni, gdy mnie widzą? A gdy ja widzę innych, co o nich myślę? Tak więc obecna rzeczywistość to dla was taka wielka rzecz. Ale my chcielibyśmy, żebyście nie robili z niej takiej wielkiej rzeczy. Chcielibyśmy, żebyście zaakceptowali pełnię tego, kim jesteście. I żebyście pamiętali, że jesteście energią źródła i że to źródło energii, owszem, skierowało trochę uwagi do tego fizycznego ciała, które znacie jako siebie. Ale ta część, którą znacie jako siebie, jest tylko częścią was, którą wiecie, że jesteście, ale jest też inna część, która jest wami. I gdy ta część was, którą myślicie, że jesteście, łączy się z częścią, którą zapominacie, że jesteście, gdy te dwie części was łączą się ze sobą, życie staje się czymś niewypowiadalnym. Nie ma słów, by opisać, jakie to uczucie. Ta miłość, ta moc, ta jasność i ta niezwyciężoność, do której macie dostęp, jeśli pozwolicie sobie na zjednanie ze sobą. Robicie to, ale tylko czasami. Niektórzy częściej niż inni. Na przykład sportowcy. Przez ilość czasu, jaką spędzają na kortach czy boiskach, często znajdują się w zjednaniu i dzięki temu można powiedzieć, że to zjednanie z tym, kim są, jest u nich dominujące. I możecie stwierdzić, którzy to są, ponieważ ich zdolności fizyczne, które już wytrenowali fizycznie, co ma znaczenie, są teraz wzmocnione. Wspierane przez to wspaniałe niefizyczne zrozumienie, co oznacza, że mają dostęp do praw fizyki w sposób, w jaki większość ludzi nigdy nie ma.
I mają go w momencie, w którym ma to znaczenie. Nie tylko mają to, co możecie nazwać specjalnymi zdolnościami psychicznymi, a my nazywamy normalnym połączeniem z tym, kim jesteś, a co daje szerszy punkt widzenia. Gdy są odpowiednio skupieni, odpowiednio podłączeni, włączeni i dostrojeni, to nie tylko potrafią ocenić przestrzenny dystans pomiędzy tym, gdzie są, a koszem. Nawet jeśli nigdy wcześniej nie stali dokładnie w tym samym miejscu. Nie tylko mają dostęp do wiedzy o prędkości i kierunku wiatru, gdy są na zewnątrz. I nie tylko mają pełną mistrzowską władzę nad swoimi mięśniami. Mają wiedzę, jakiej większość ludzi sobie odmawia. I to właśnie w konkretnym momencie. I dlatego mogą trafić do kosza z końca drugiej połowy boiska, sprawiając, że tłumy szaleją. Komentator może powiedzieć, że zawodnik miał niesamowite szczęście. Ale to nie kwestia szczęścia. To rzucanie do kosza razem ze swoją wewnętrzną istotą. To bycie w kontakcie z tym szerszym zrozumieniem, o co chodzi w fizyce waszego świata. Nie tylko to. Mają specjalne zdolności psychiczne, bo potrafią też wyczuć planowane ruchy pozostałych. Bywacie na meczach koszykówki? Esther bardzo lubi. I siada tak, żeby móc widzieć naprawdę z bliska i próbuje czytać w ich umysłach. Ale to pole minowe. Widzi tysiące zmian decyzji, jakie mają miejsce podczas gry, gdy jedna drużyna próbuje się dostosować do tego, co robi przeciwna. Zmieni się jeden zawodnik i zmienia się wszystko. Wchodzi nowy zawodnik i każdy w drużynie inaczej na niego reaguje. I nie ma to związku ze strategią, którą długo trenowali, tylko z tym, co każdy zawodnik robi indywidualnie na poziomie wibracyjnym w danym momencie na boisku. Może to być związane z kłótnią, którą miał z żoną przed meczem. Może mieć związek z tym, ile spał poprzedniej nocy. Lub z tym, jak jest dostrojony. Ponieważ gdy są dostrojeni do swojego źródła, to mogą też zestroić się między sobą. A nawet ten, który jest dostrojony do swojego źródła, może dostroić się do innych, którzy nie są. I nadal pozostali mogą wiedzieć, co ten jeden może chcieć zrobić. Ponieważ wszystko najpierw wydarza się wibracyjnie, zanim się zamanifestuje.